Ja zaraz nie wytrzymię! Dzięki, ufolutku! Moi drodzy, czy wy już tutaj zaobserwowaliście Bierna, Klaudię, Monikę i Skrzynkę, czy nie? Bo ja, kochani, miałem nalać oleju, a wyście mieli ich zaobserwować. Jezus Maria, proszę nie przedłużać moje mordy live'a, bo myśmy, kochani, przed chwilą mieli, moi drodzy, zrobić chmurę. Halo, o której chmura? czternasta dziewięć jest. Damy radę, moje mordy, w dwie minuty wybrać maszynę, czy nie bardzo? Damy radę, kochani, bo olej już czeka. Olej już, kochani, czeka na podłączenie do normalnie y, maszyny. Kochani, macie Jana, Ufolutka, dziękuję, obserwujcie ich wszystkich. Dziękuję za koronę, kod Ryszard. Mua! Mordki, macie Esti, macie kota, macie Klaudynę i macie Bierna i skrzynię. To co? Wy robicie się, kochani, w... Macie, nie, no dobra. Mordy, czternasta dwanaście, dawać, dawać, mordy, olej czeka, nie ma na co czekać. Olej, kochani, nie czeka, nie ma na co czekać, bo zaraz znowu moje mordy się wyleje i będzie przypał. Będzie przypał, trzeba moje... Dzięki, Esti, za tyle kwiatków, trzymaj followa, wariacie, ode mnie. Mo Esti, ty mi sto róż wysyłasz, ty mnie nawet nie obserwujesz.